E, zobaczmy sobie w takim razie jeszcze szybko najlepsze e, momenty dzisiejszego meczu. E, no i zaraz się widzimy, moi drodzy, po krótkiej oczywiście przerwie. Także zaraz do Was wracamy.
Let's go.
K O P broni. Zabija Ewrona! Zabija Srokę!
K O P! Jeszcze trochę! K O P!
Nie! Jo! Ja pierdolę!
Uwolnij Zozorę, kurwa, tak jest!
Nie wierzę! K O P z potrójnym zabójstwem! W jakim stylu? Tak jest, patrzy, ale nie może ich znaleźć. No, będzie ciężko. O, to kurwa! No i to jest, moi drodzy, minus grania na rozdziałce cztery trzy. Ale skąd jest strzelane?
K O P strzela.
K O P ostrzela i Delord!
Mhm.
Boże! Łukaszek i Delord. Został już tylko Nathan Zgorzyk sam na tym bombsite. I zabija K O P. Ja i zabija Delorda! Piękny to był naprawdę strzał.
Ewron woła srożkę.
Oj, oj, oj. I Delord. Jedna eliminacja i druga eliminacja. Wow. Sandrulka! Oj, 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 co to za lag? Ale Delord! Potrójne zabójstwo! On jest kurwa niepowstrzymany! Poczwórne i mamy chyba Ace'a!
I mamy Ace'a Paweł Delord Szabla!
Będzie ta zmiana stron i Sandrulka już na żółtym. Widzi piękny headshot Natana z koszyka, rozpętała full auto, ale Łukaszek był tutaj lepszy. Delord! Pierwsza eliminacja, druga eliminacja i tutaj zabrakło, ale było naprawdę blisko. Już skanuje, ale na razie nie trafia, ale będzie granat. Uuu!
Co jest? Paweł!
To jest grane!
On te przez te smoki robi spustoszenie!
Ale Delord już tu czeka. Boże, czy to będzie kolejna akcja w wykonaniu tego zawodnika? Raz, dwa, trzy! I Ewron powstrzymuje.
Teraz pytanie, czy K O P będzie bohaterem tej rundy?
No, miejmy nadzieję, że to jest ta chwila, kiedy zdobędą chociaż ten jeden punkt. Yy, Nathan z góry! O mój Boże!
Pago kontra K O P. Pago kontra K O P! K O P!
No tak, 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 oczywiście, że tak.
Puścić Pago na side, może zobaczymy tam kogoś innego, ale proszę bardzo, Paweł, widać było, że to tylko i wyłącznie zabawa.
K O P eliminuje Łukaszka i drugi kill! Proszę państwa!
K O P objawienie, Delord objawienie, absolutnie.
Co?
Zobacz, zobacz.
Ja pierdolę!
Patrz to, zobacz, co się dzieje, on sobie po prostu strzela, jak na deathmatchu.
Kurwa! Pewor zabija Ewrona. No i moi drodzy, znowu sytuacja.
Ajajaj.
Ja pierdolę! No kurwa, co to było?